W sensie... Tak. Dobra, jeszcze raz. U nas w klasie w drugiej A znalazło się kilka osób, które chciały zrobić jakby taki projekt bajkowy na Dzień Postaci z bajek, który jest obchodzony piątego listopada. No i postanowiliśmy zrobić przedstawienie dla dzieciaków z, ze szkoły podstawowej numer osiem i, i przedszkola bajek.
Numer sześć.
Tak. I...
Numer cztery.
Tak, <laughs> może. Nie wiem, no jakiegoś bajkowego przedszkola w każdym razie. No i na początku było tak, że ustalaliśmy scenariusz, zbieraliśmy różne pomysły i ogólnie chodziło o to, że w scenariuszu były pomieszane bajki, na przykład, no nie wiem, że wychodził kot w butach na scenę, który szedł w szpilkach i telepały mu się łapki, a obok siedział płaczący Kopciuszek, który miał takie trapy na nogach i no i oni się tam musieli wymieniać i te dzieci to wszystko porządkowały. I ogólnie e, mieliśmy przy tym strasznie dużo zabawy, w sensie przy robieniu kostiumów, przy, no i ogólnie przy próbach. I nie wiem, najfajniejsze było według większości z nas biorących udział właśnie reakcja dzieci, no bo w sumie my żeśmy to zaczęli tak robić i było, że no fajnie, przebierzemy się, coś tam zrobimy, może i pójdziemy do szkoły i ten, a później jak zobaczyli, zobaczyliśmy, jak te dzieci reagują w ogóle na to, że my tam przyszliśmy, coś robimy, śmiejemy się z nimi, bawimy, to no to było takie wow trochę.
Reakcja dzieci. No, były bardzo zaangażowane, chciały sobie robić z nami zdjęcia i tam później właśnie będą pokazane, jak przychodzą. I właśnie tak, taki malutki szkrak na przykład podchodził i się pytał, mogę z tobą zdjęcie, jestem twoją fanką. Tak, nie, niektóre dziewczyny miały fanki.
Tak, no i ogólnie chodzi, właśnie największe sensacje to były te suknie e, księżniczek, gdzie małe dziewczynki po prostu chodziły za nimi takimi sznurami fanek i no. I
Były wypożyczone z gimnazjum akurat.
tak. No i no i aha, no i no i co?
No i, no i resztę strojów kompletowaliśmy sami. Przynosiliśmy z domu, nie wiem, łyżki na przykład przynosiliśmy z domu, no różne rzeczy. No Wszystko wnosiliśmy. Robiliśmy sami scenariusz piosenki dla każdego.
No właśnie było, było śpiewane trochę, było, były zamiany kostiumów, był Batman ze Spidermanem, którzy byli pomieszani częściami strojów. Była Elsa, która śpiewała, co ona śpiewała? Chcę bohatera ze Shreka, a Fiona śpiewała Mam tę moc z Krainy Lodu. No i, no i było bardzo fajnie i nam się podobało i, i dzieciom się podobało i no i tyle.
Dziękuję.
To możecie robić zdjęcia.
Wspaniała.
Nie, ja też nie.
Dalej.
E, następna grupa jest to grupa pani Gomólskiej. Zapraszamy na środek.
Ale czysto.
Dobra, no to witam was wszystkich, ja nazywam się Damian Duszyca i wraz z klasą pierwszą D w ramach projektu Szkoła z klasą przygotowaliśmy lekcję odwróconą. Pewnie nawet nie wiecie, co to lekcja odwrócona, nawet wam się nie kojarzy, co to może być, z czym to się je, o co w tym chodzi, ale za chwilę się dowiemy. No, no to lekcja odwrócona. Jak sama nazwa wskazuje, to będzie lekcja, która odbywa się w niekonwencjonalny sposób.
O to chodzi.
No, tak jak coś. Standardowo. Każda lekcja, każde ogólnie nauczanie na, na całym świecie odbywa się tak, że w szkole zdobywa się nową wiedzę i umiejętności. No czyli na lekcjach siedzimy i tam coś piszemy w tych zeszytach. Jak to zawsze wygląda. A w domu ćwiczymy nowo nabyte umiejętności, no czyli utwierdzamy się w tym, co poznaliśmy w szkole, powtarzamy sobie, no i myślę, że w końcu to zapamiętujemy. Ale my odeszliśmy od tego w ogóle, w ramach właśnie tej niekonwencjonalnej lekcji. Eksperymentalnie zdobywanie nowej wiedzy i umiejętności, jak myślicie, gdzie się odbywa? No w domu. A w szkole odbywa się tylko ćwiczenie tego, co się nauczyliśmy w domu. No ale żeby taka lekcja mogła się odbyć, najpierw w domu każdy z uczniów, czyli z naszej całej klasy, dostał do przygotowania jakiś temat i materiały, no i na podstawie tego musiał się przygotować, aby do szkoły tylko mógł przyjść i ćwiczyć to, czego się nauczył w domu. No, czyli jest napisane samodzielne opracowanie zadanego tematu na podstawie przygotowanych materiałów. No, a w szkole tylko ćwiczenie tego, co się nauczył. Tematem właśnie naszej odwróconej lekcji był wykres funkcji liniowej. Każdy chyba wie, co to wykres funkcji liniowej. Każdy to pamięta. Pamiętacie to dziesiątki stron zapisanych w zeszytach jakichś funkcji liniowych, tego też to pamiętam, siedemdziesiąt procent. Ale my w ramach tego, że to jest lekcja odwrócona, odeszliśmy całkowicie od tego. Wyrzuciliśmy kredki, ołówki, limity, ekierki, wszystko wyrzuciliśmy i usiedliśmy do komputerów. Ale nie, nie, nie graliśmy.
Musieliśmy, żeby pracować, to właśnie tu mamy applet programu, w którym pracowaliśmy. Po lewej mamy zadania, każdy uczeń tam po kolei musiał te kroki robić, po prawej miał podgląd, jak to wyglądało. No i tak właśnie ta lekcja się odbywała. Mm, wszystko to jakby odbyło się w programie, który się nazywa GeoGebra, jest to darmowy program. Każdy może go sobie w domu pobrać, nie wiem, jak znajdzie go ochota, poćwiczyć sobie właśnie w domu wykres funkcji liniowej. O, taki jest logo tego programu. No i oczywiście na koniec to wszystko odbyło się pod patronatem pani magister Karoliny Gomólskiej. Dziękuję bardzo.
Ja właśnie chciałem, ale zostało to nagrane. Bym więcej powiedział, ale to było na czasowo ustawione. No nie wiem, bo ja myślałem, że to standard przełączę, to bym sobie więcej powiedział, ale że to było czasowo, to nie wiedziałem, kiedy mi to wskoczy.
Siedź.
No to ja zacznę. W ramach Szkoły z klasą wychodziliśmy do oleśnickich podstawówek, dokładniej do szkoły podstawowej numer, numer dwa i numer sześć, z inicjatywą przeprowadzenia lekcji na temat chemii. Stworzyliśmy im tam takie małe laboratorium, na którym mogli poznać co nieco, ale o tym powiedzą moi koledzy.
Tematem naszych zajęć były kwasy i zasady w naszym otoczeniu i e, w klasach lekcyjnych, zazwyczaj na zajęciach e, przyrody, e, robiliśmy takie małe laboratorium i przeprowadzaliśmy doświadczenia właśnie na ten temat.
Pytaliśmy, jaki kolor przyjmuje wywar z czerwonej kapusty, na przykład w zasadach, kwasach. I w tym celu dodawaliśmy różne substancje, na przykład sodę oczyszczoną, sok z cytryny, sól, proszek do prania.
Czego nauczyli się nasi młodsi koledzy na tych zajęciach? Głównie tego, czym są zasady i czym są kwasy, czym są wskaźniki, jakie one mogą być. I daliśmy im możliwość samodzielnego przeprowadzenia doświadczeń chemicznych.
Było pompowo.
Tak, właśnie bo przez, przez te doświadczenia y, y, małe no, uczniowie mogli, y, mogli identyfikować różne gazy, y, jak wodór, dwutlenek węgla, mogli się bawić nimi i, i je poznawać.
A za nami zdjęcia z naszych.
Tak i zdobywali nowe zainteresowania, dzięki temu mogli poznać i zainteresować się czymś nowym, czego wcześniej nie wiedzieli.
I chcieliśmy przekazać im tą wiedzę w taki ciekawy sposób, a nie jakąś nudną prezentacją, tylko żeby to były takie e, ciekawe zajęcia praktyczne.
I niektórzy z nas jako e, po raz pierwszy wcielili się w rolę edukatora i mogli przekazać swoją nabytą wiedzę w szkole innym.
A to nasze zdjęcia zajęć.
Więc klasa pierwsza C wyszła z takim pomysłem, aby stworzyć bloga chemicznego. I właśnie pani Jani zgodziła się na to. Gdy wyjeżdżaliśmy na różne uniwersytety, wykłady, mieliśmy tam zajęcia na laborce, zaczęliśmy to wszystko nagrywać i tak właśnie powstał blog chemiczny. Pisaliśmy z tego różne notatki, także pani nam wysyłała różne zagadnienia, z których można było na przykład przygotować materiał na sprawdziany. Tak, i tam właśnie znajdują się filmiki, jak się bawimy tam na tej laborce i różne notatki z tych zajęć.
I ten blog chemiczny będzie też służył po to, żeby przekazywać tutaj wymagania, materiały pod kątem kartkówek, sprawdzianów. Także blogerki będą działać. Link jest na naszej stronie internetowej.